Sezon Back to School się właśnie rozpoczął, więc spakujcie się ze mną do szkoły. Zaczniemy sobie od piórnika. Mam go od pierwszej klasy, więc za rok już będę musiała mieć nowy. Ym, I rzecz, bez której na pewno nie przeżyję jutrzejszego dnia, czyli pierwszego, no to plan lekcji. Kochamy piątek, naprawdę, bo jest taki króciutki, yy, więc włożę go sobie chyba po prostu tutaj, w tą kieszonkę. Oprócz planu lekcji wkładam również moje talizmany, yy, gdyż dają mi one szczęście, a coś czuję, że będzie mi w tym roku potrzebne, więc yy, lepiej je mieć przy sobie. A oprócz tego włożę sobie jeszcze jakieś pieniążki na wypadek, gdybym musiała sobie kupić coś w sklepiku na przykład. Mam teraz tutaj mnóstwo rzeczy i będę musiała wybrać te najpotrzebniejsze do piórnika, dlatego że ja tutaj mam mnóstwo jakichś długopisów, <laughs> zakreślaczy i tak dalej, a nie wszystko to potrzebuję, więc yy, myślę, że tam Wam zrobię w przyspieszonym tempie. Może nie, nie wiem, ale będę sobie teraz tutaj wybierać. Postanowiłam pokazać Wam sam efekt końcowy, yy, a więc yy, tak wygląda tutaj początek. A tak wygląda tutaj, proszę bardzo, reszta. W sumie to dość sporo rzeczy tutaj wzięłam z tych. No, więcej niż połowę zostały mi takie rzeczy, których nie potrzebuję. Na przykład mam tu, proszę bardzo, długopis, jednak on jest zepsuty, bo to tak wypada i nie da się już z tym nic zrobić. Niektóre rzeczy włożę sobie do plecaka, ale po prostu do plecaka, nie do piórnika, na przykład te. Yy, mam tu nawet jakieś śmieci, nie wiem, to nie jest patyczek od lodów, nie wiem czemu ja go tu mam. Yy, I mam jeszcze jakieś długopisy takie, jakieś kolorowe, więc tego już nie potrzebuję, sobie zostawię w domu. Yy, no i myślę, że możemy przejść do plecaka. Przede wszystkim zaczniemy od książek i zeszytów i jutro mam angielski, W F, polski, matematykę, fizykę i informatykę. Także idę po wszystkie książki i zaraz je będę pakować. Mam już wszystko, więc pakuję do plecaka. Na pierwszy rzut idzie zeszyt do informatyki. Później idzie fizyka. Mam niektóre y, zeszyty y, z poprzedniego roku. Y, tutaj proszę bardzo matematyka.
Yy, polski. Proszę bardzo. I yy, angielski. Jeszcze nie wiem, czy będę potrzebowała zeszyt, czy nie, ale na, pierwszy, na wszelki wypadek yy, sobie wezmę. I potrzebowałabym w sumie teczki. Chyba wezmę starą, bo jeszcze nie mam nowej kupionej. Yy, więc muszę ją najpierw opróżnić. Opróżniona, więc wkładam do plecaka i muszę wam powiedzieć, że już się robi ciężki. Yy, Jestem ciekawa, co będzie, jak będę miała więcej lekcji, bo jutro mam tylko sześć. Także no, ale może przynajmniej tamte będą lżejsze te książki. No i tutaj dalej sobie wkładam piórnik, też do tej dużej kieszonki. Teraz do jakiejś mniejszej kieszonki sobie wezmę cyrkiel i klej, więc sobie wkładam do takiej malutkiej. Zapomniałam, że muszę sobie do piórnika wziąć też takie tasiemki. Mam matching z Nataluską. Pozdrawiam Cię, Nataluska. Chociaż pewnie nie oglądasz, spadło mi. Wkładam sobie także kosmetyczkę do jednej z mniejszych kieszonek. I teraz będziemy sobie przypinali do tego plecaka różne przypinki. I mam tutaj odblask, żeby mnie było widać, jak gdybym wracała, jakby było ciemno, chociaż zapewne i tak nie będę wracać, chyba że nie wiem, w zimę jakoś czy coś takiego. I mam tu jeszcze słonika z takim również odblaskowym lwem, bo mi się po prostu podoba, tylko sobie tak myślę, gdzie by to przyczepić i chyba do tej kieszonki sobie przyczepię. O. Tak wygląda efekt końcowy. I w sumie więcej do spakowania chyba nie mam. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam powodzenia w nowym roku szkolnym, bo jednak jest to jakiś tam wysiłek. Miłego dnia, miłej nocy, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Pa, pa!